Co sprawia, że rolnicy przywiązują tak dużą wagę do dziękczynienia za plony, że wkładają w to święto tyle serca i radości? Co sprawia, że wszyscy, także ludzie z miasta, jakoś w tej radości chcą uczestniczyć i uznają dożynki za ważne także dla siebie, że to święto jakoś wszystkich porusza, interesuje? Nikt, kto sam nie pracował przy żniwach, nie potrafi chyba tego wysiłku docenić. Co wpływa na tę specyfikę, na solidarność z ludźmi wsi? Co czyni pracę na roli tak wyjątkową i znaczącą, a dożynki tak bliskie każdemu z nas? Wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze, praca dla chleba. Mamy wyraźną świadomość, że właśnie tam, na polach, w złocistych łanach pszenicy i żyta rodzi się nasz powszedni chleb. Rolnicy, a na swój sposób także i hodowcy, ludzie wsi, mają na co dzień do czynienia z tajemnicą życia, ukrytą choćby i w symbolu ziarna.
Gospodarzu, przyjmij ten bochen chleba upieczony z tegorocznych plonów i dziel nim tak, żeby nikomu nie zabrakło.
Trzecie miejsce przypadło dla Gaworzyc, drugie miejsce dla Grębocic, pierwsze miejsce dla Przemkowa.
Wielkie brawa. No właśnie.
Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu polkowickiego i wszystkich okolicznych gmin i powiatów, dziękuję bardzo, że wzięliście udział w tej jakże wspaniałej i wyróżniającej nas w całym regionie imprezie. Imprezie, która tak dużą uwagę przykłada do kultywowania naszych wspaniałych, pięknych tradycji. Dziękuję wszystkim drużynom wieńcowym za przygotowanie tych cudownych dzieł sztuki, które wymagają setek godzin pracy. Dziękuję wszystkim zaangażowanym, a przede wszystkim dziękuję mieszkańcom powiatu polkowickiego, że tak wspaniale się bawiliście.